Witam. W tym filmiku przypomnę podstawowe informacje o tym, jak rozwiązujemy układ równań. Powiem o metodzie przeciwnych współczynników, metodzie podstawiania, czyli dokładnie tych, których uczymy się w szkole. I uwaga, ja wiem, że zdalne nauczanie to był trudny czas, natomiast musimy wrócić do rzeczywistości i układy równań nie mogą być dla nas jednak przeszkodą. Kochani, na czym polega pierwsza metoda, którą mówię, metoda przeciwnych współczynników? Tak w skrócie. Widzicie zapewne, że i x, i przy x, i przy y stoi jakaś liczba. To są współczynniki. Metoda przeciwnych współczynników dąży do tego, że albo przy x chcemy uzyskać przeciwne liczby, albo przy y. To tak graficznie. Chcemy mieć liczby do siebie wzajemnie przeciwne, różniące się znakiem, innymi słowy. Wolno nam mnożyć i dzielić obustronnie przez liczby różne od zera. Tu, zobaczcie, ja już sobie napisałam, że pomnożę razy 4, ale to tak naprawdę jeszcze nie w kwestii rozwiązywania tego układu, ale dlatego, że lubię pozbywać się ułamków, czyli pamiętajcie, możemy mnożyć i dzielić przez liczby niezerowe, więc zobaczcie, tu będę mieć 12x plus 1y. Napiszę sztucznie, ale chcę, żebyście widzieli, że jest 1y równa się minus 4. Dzielić przez 0 nie wolno, a mnożyć przez 0 to tu bez sensu, bo wszystko nam się zeruje, więc nie dostaniemy tutaj nic. No dobrze, kochani, na czym polega metoda przeciwnych współczynników? Musimy tak tutaj każdą ze stron wymnożyć przez jakąś liczbę, aby albo przy x, albo przy y dostać liczby do siebie przeciwne, czyli różniące się znakiem. W przypadku dwunastki i piątki, żeby znaleźć taką wspólną wielokrotność, która potem różniłaby się znakiem, może nie jest trudno, ale to jest duża liczba, bo to jest 12 razy 5, 60. Więc można byłoby tu uzyskać 60 albo minus 60. Łatwiej, kochani, jest tutaj. Tu mamy jedynkę i tu mamy dwójkę. Z jedynki bardzo łatwo zrobić dwójkę. Wystarczy pomnożyć przez 2, a ponieważ chcę mieć przeciwne współczynniki, pomnożę przez minus 2.
Pamiętajcie, żeby wymnożyć wszystkie. Drugie równanie zostaje bez zmian. Kiedy przeciwne współczynniki już są, zobaczcie, dodaję oba równania stronami, czyli lewą stronę dodaję do lewej strony. Mam podpisane w ten sposób, więc się nie pomylę. Minus 2y plus 2y to mi się zredukuje. Tutaj dostanę, zobaczcie, 19, a tu dostanę minus 24 plus 5, dostanę minus 19x. Jak podzielę na minus 19, dostanę jedno rozwiązanie. X równa się minus 1. Żeby policzyć y, wystarczy x równe minus 1 wstawić do jednego z równań. No powiedzmy, to właśnie pierwsze jest najprostsze, czyli to jest 12 razy minus 1 dodać y równa się minus 4. Dostaję minus 12, dodać y równa się minus 4, czyli y równa się minus 4 plus 12, 8. Są osoby, które tutaj nie podstawiają, a robią metodę przeciwnych współczynników jeszcze raz. Czyli jeśli komuś wyszło x równa się minus 1, jeszcze raz sobie przepisuję. No i teraz metodę przeciwnych współczynników stosuję dla x'ów. Ja wiem, w tym wypadku wydaje się może to trochę nie bardzo, bo bym musiała, zobaczcie, tu sobie zrobię razy minus 5, a tu zrobię razy 12, tak, żeby dostać tutaj plus minus 60. I mam tu minus 60x minus 5y równa się 20. Tutaj dostaję natomiast 60x. Widzicie, są przeciwne. Plus tutaj mam 24y, a tu mam 12 razy 11, 132. Tak. Mogę teraz dodać stronami. Tu mi się uprości. Tu dostaję 19y, a tu dostaję 152.
Jak podzielę na 19, 19 razy 8, 2 a 7, tak? I mam. Oczywiście tutaj mam więcej pracy niż tu, natomiast miejcie też taką wiedzę, że tak też można, czyli tak. Przeciwne współczynniki przy x albo przy y, tu zrobiłam przy y. I kiedy już wyszedł mi x równy minus 1, podstawiłam do obojętnie którego z równań powyżej, zamiast x minus 1, tak żeby policzyć y. Uwaga, tu pokazałam, że mogę zrobić też przeciwne współczynniki przy x. Niby liczby duże. Pamiętajcie, że możecie korzystać z kalkulatorów, przecież na maturze, na sprawdzianach myślę, że też, więc nie będzie problemu. No dobrze, i teraz równanie numer 2 zrobię metodą podstawiania. Tak, tutaj muszę sobie uprzątnąć tablicę. I teraz na czym będzie polegała metoda podstawiania? Otóż wyznaczę sobie jedną niewiadomą z równania, obojętnie którego. Wyznaczę, to znaczy po jednej stronie zostanie albo sam x, albo sam y, a po drugiej reszta. Metoda podstawiania ma pewną wadę. Otóż no dobrze by było, gdyby była jedna niewiadoma, która nie ma żadnych jakichś trudnych współczynników. Tak, żebyśmy tutaj no nie mieli jakichś strasznych ułamków. I teraz zobaczcie, to sobie zrobię razy 3, żeby nie było ułamka. 9x minus y równa się 6. Ojej, zrobiły mi się przeciwne współczynniki. A nie tego chciałam. Metoda podstawiania polega na tym, że z jednego równania wyznaczam jedną literkę, jedną niewiadomą. Wyznaczam, to znaczy zostawiam ją na jednej stronie, całą resztę przerzucam na drugą stronę. 9x przenoszę na drugą stronę, więc zmieniam znak. Szóstka jest po dobrej stronie. Tu jeszcze, moi drodzy, drugie równanie przepisuję. Tak. Ok, co mam tutaj? Pozbywam się tego minusa, czyli będę mieć y równa się 9x minus 6, a tu mam 9x plus 7y równa się 12. I teraz w miejsce y w tym drugim równaniu wstawiam to, co tutaj wyznaczyłam, czyli mam y równa się 9x minus 6, a tutaj w drugim równaniu przepisuję początek, a potem w miejsce Y stawiam 9x minus 6 równa się 12. Co uzyskałam, moi drodzy? Otóż to drugie równanie już ma tylko jedną niewiadomą. O, pozwolicie, już tu zgubiłam x. Tu mamy minus 9 plus 63 daje 54x, równa się 12 plus 42, czyli też 54. Pozwolę sobie już klamerki nie przepisywać. X równa się 1. I teraz wstawiamy, jeśli już wiemy, że x równa się 1, wstawiamy do tego równania, gdzie wyznaczyliśmy, że y to jest 9, x minus 6. I mamy. Oczywiście nie mogłabym powiedzieć, że tutaj niechcący zrobiły mi się przeciwne współczynniki. Ktoś mógł powiedzieć, że tłumaczę teraz, jak można było dodać stronami. Tak, ale chciałam dokładnie wyjaśnić, jak wyznaczyć niewiadomą, gdzie ją wstawić i jak skorzystać z metody podstawiania.